Na górze to otworzę. Osiema.
Faen, ass.
Anti-cheat będzie na tyle dobry. No, w ogóle nie wiem, czy słyszałeś, ale pokazali, jak wygląda Hazard Zone. No to się okazuje, że to nie jest Battle Royale, tylko masz trzydzieści dwie osoby w ośmiu składach.
Co to dobrze?
Musisz zbierać jakieś twarde dyski po mapie rozsiane, walczyć o te dyski i dwie, dwa teamy z tych ośmiu wygrywa co gierkę.
Ale gunwo.
No, dlatego ja, ja już, ja już preordera anulowałem.
Nie, nie, nawet nie kupywałem.
Więc będzie, będzie ci ciężko znajdować te piosenki, bo one są tutaj w Epidemic Sound zgrupowane. A, no i Epidemic Sounds jest trochę droższe od takiego Spotify'a. Ale mają playlistę na Spotify'u, więc jakbyś chciał, to...
Och Mann, ich sehe ihn nicht.
A, bo ja ci pinguję, a wyciszony jestem, sorry. Y, tu biegają.
U ciebie?
Ta.
Czekaj, czekaj.
Jakbym mógł. Zleciał na dół kolejny. Dobra, nieważne. Ej, kurde, ten amp to, to, to dobry <laughs> jest nawet.
Dobra, dobry jesteś.
Tak nieironicznie.
No, jest dobry, tylko że jest...
Tak się trochę go boję używać na zasięgu, a teraz tak użyłem i kurde, chłop coś stopniał wręcz, więc... No tak, kurde, beka bym powiedział nawet. Plecy uważaj, będziesz miał. Pewnie tu. O!
Weź, że...
Sorry. No nie widzę tego drugiego. Gdzieś z górek prują.
Dobij go, jak możesz. I na czerwonym tym, wiesz, na górkach jest team.
Mhm. Dawaj, Uberek. Halo!
No leć, leć, leć właśnie. Sejkuj na helkę.
O, stary. A potem darcie japy, że jeden na dwóch. Nie widzę ich.
Cofnij się po B S P K.
A, na szpitalu są.
Niestety Helka se umiera. Na blokach ze sobą mamy też typów, będą nam plecy robić, mi już robią.
Górki, znaczy z dołu, nie górki, tylko z hospitalu oni przyszli.
Jeden leży dobity. Drugi gdzieś po lewej bardziej. Nie ma kełów.
Ja mam innych, ja mam innych.
Dobra, biegnę do ciebie.
Masz B S P K?
Mhm.
Dodaj B S P K.
Też. Ja idę na tych z tyłu, bo wykupił, więc pewnie będzie leciał na swoje bety.
Dawaj tam to. A.
Jak będziesz miał B S P K, to możesz spalić.
Kurwa, jaki Kronus.
O kurde, żebym zwalił.
Tam zrobili na górkę dropa w ogóle. Z- przede mną.
Eee, no, nie poradzę na razie nic.
Heleczkę mają.
Oni na traku stoją dosłownie, tylko nie wiem, czy na górze, czy na dole. Na górze, snajper. Hmm.
Hit. Nie wiem, bo tu jest nagle k***a, trzy, trzy teamy tutaj nagle są.
O, mogę skanować to. Nie mogę? O co chodzi? Kill confirmed. Wow. Ej, serio, skanowanie w tej grze to jest prześmieszne.
Zajpowałem tych z dropa. Jeszcze dwa teamy są na tym. Na górze.
Co ja ammo potrzebuję, ja sobie podbiegnę tutaj. Trakiem wrócę.
Góra, góra, dostałem.
Mhm.
Cofam. Ale chłop ma, ale ma farta. Hitmarkera dostałem.
Mhm.
Hmm.
Nie wiem, ammo w tym M G jak woda schodzi.
Weź mnie osłaniaj. Dobra, już. Już, już.
Dobra, tak mało ammo mam, że to jest hit. dziesięć ammo mam w zapasie.
No, dlatego pobiegłem właśnie. Prędkość pocisków zerowa.
Polak.
Step Sister? The hell?
Polaczek to był.
Ale nie wyzywaj. Czy trzeba się zapisać do tej bety jakoś, czy...
Jednak nie na duchach. Uuu.
Na pewno mocniej, jak nie na duchach.
A mnie wyzywał. Niemiło.
Pod spodem będzie. Dojeżdżam na martwej.
Alter, was ist denn da verkehrt?
Auto.
Matka jak wyzywa. Biedny.
Jakiś solo player. Mocny był, ale byłem lepszy.
Mm. Jak boks, ty jesteś najlepszy. Oni biegają jeszcze przy domkach, przy T V-ku. Na tej trójce niebieskiej teraz chyba są. Mhm.
Co kurwa?
Chyba od gazu zginął.
Taki zawodowiec musiał być.
Jakiś zawodowiec, bo strzałów nie słyszałem ani nie widziałem, więc od gazu chyba zginął po prostu. Spaliłem. O, pod nami na sklepie.
No i koks. Mówiłem właśnie, że gdzieś tam.
Mhm, wybiega do szkoły jeden. Drugi jest tutaj. Podnosi się. W szkole został. O, na dachu jest? Kiedy? O kuźwa. Co on zrobił? Ej, lol, widziałem, przecież był ten. Zwykła czerwona kropka i nagle było piętro wyżej. To mówię, dobra, jest na piętrze. A ten kurde na dachu jest.
Dobry jest, dobry jest. Nie był cheaterem, ale taką bombę mi dał teraz, jakby aimbota miał.
Hmm. Odpalam ci betę. No, nie wiem, pierwszego nie trafił. Ale potem w locie dał mi chyba banie, nie wiem.
O, gdzieś przede mną. Tylko nie wiem totalnie gdzie, bo duchy są.
Gdzieś na domkach siedzi. A, już widzę go.
Oznaczyć?
Eee, wiesz co, no spróbuję. Gdzieś tu na zwiadzie chyba. Na tym zwiadzie chyba jakoś.
Auto przede mną, oznaczę, jak mogę.
Mhm.
Tam. Nie oznaczę ci, bo za górką jest.
O, spoko.
Później w sumie może go przytrzymali. On tu zaraz może gdzieś iść.
E? Tam będziesz miał tego snajpera od lewej, uważaj.
Ta, zwiat przede mną robi. Wypier... z garażu.
Matko, jaka agresja. Nice. To on?
No Jezu, ale mi po niemiecku tutaj godą.
Niemiecka precyzja. No nie wiem, jeden team został.
Oni są tam na niebieskim właśnie.
U A V mają. Ty masz ducha? Okej.
Nie, ja mam alarm.
Okay. Przed nami są dalej, na pomarańczowym.
Tam, czerwony, no.
A, ze snajpą są. Dobra, są w dupie. Na trakach teraz przed nami, znaczy na suwach. Kewów nie mam.
Po niebieskim.
Mhm.
Chodź, dam ci kewy.
Nie, wiesz co, siedź tam. Oni mają, są w dupie. Zostaw je tam albo coś, ja podskoczę. Przy okazji. Powalony jeden. Nice. Krzysiek, Dozo P, Szymon X!
dwadzieścia! Let's go!
<laughs> Siema widzowie, nara widzowie.
Hej!
Jak widać, dozownicza loża wygrała z dozowniczą piwnicą.
Kurwa, do, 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 Dozo nie szanuje widzów, no.
Tak, Dozo nie szanuje widzów, nie szanuje dozowników.
Zabija swoich. <laughs>
Dozownicza piwnica jest gorsza, więc zapraszam do dozowniczej loży już od dwóch złotych miesięcznie.
Leży.
Polecam.
<laughs> Promocja dostępna do wycrepania.
Elegancko.